Ale rudera, ja mam chodzić do tego syfu przez kolejne lata?
Serio tak uważasz?
Myślę, że szczury w kanalizacji mają lepsze szkoły. A, a co?
Jestem tu dyrektorką.
Kurwa. Znaczy, żartowałem. <laughs> W sensie na pewno szczury mają gorzej. A, <clears throat> dobra, nikogo tu nie znam. Muszę podejść do jakiejś grupki, żebym nie wyglądał jak społeczny przegryw. Siemano, wojano, pr, pr, patapim. <laughs> Mo- może łatwiej będzie z jakąś konkretną osobą. Siema, do której chodzisz klasy?
Do pierwszej B.
O, ja też.
O.
No, <laughs> a, a tak w ogóle jestem Ogryzek.
A ja Maciek.
O, Maciek, Maciula, mój kolega też ma na imię podobnie.
Y, serio?
No.
No, a jak ma na imię?
E, <laughs> Konrad.
A.
Ale w sumie to już nie ma tak na imię, bo umarł. E, <clears throat>
Przepraszam, że przerywam waszą rozmowę chuja z butem, ale zapraszam do klasy.
Uff.
Ponieważ się jeszcze nie znamy, rozpoczniemy nasze zajęcia od zabawy integracyjnej.
Jej.
Ekstra!
Mega cool!
Każdy z was niech powie o sobie kilka zdań. Zacznijmy od ciebie.
Jestem Mohamed, przyjechałem z Warszawy i ej, szczerze, I have no idea, jak wy możecie nie mieć nowych matcha labubu. Okropny red flag.
Aha. A ty?
Ba, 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 ba Bartek.
No i co nam powiesz, b -b Bartek?
Ja, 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 ja mnie swędzą.
Dobrze, starczy.
<clears throat> Dobra, teraz ja, teraz ja, spokojnie. Jestem Ogryzek, interesuję się uprawami melonów i w ogóle fajnie, że mamy taką super nauczycielkę. Dobra.
A ty, pomarańczowy kolego?
Ej, jestem super, interesuję się melonami nauczycielki, <laughs> ej, uprawiam ogryzki. Uuu, ej.
Eee, Okej, to teraz może ty?
Co on tu robi? Chodziłem z nim wcześniej do szkoły, oby mi nie robił wstydu.
Jestem Kujon i interesuję się uczeniem do kartkówek. Moje ulubione przedmioty to matematyka, fizyka i polski. A w ogóle to kiedy jakiś sprawdzian, proszę pani?
Co to za debil?
Cicho siedź! Ała, ała!
Gumę!
O, no i Ogryzek to mój ulubiony kolega ze wcześniejszej szkoły.
Co? Co ja? Jego też rzucać jajami! Nie! Nie znam go! Nie znam go, on kłamie!
Jak to nie? Przygotowałem nawet filmik z naszymi wspomnieniami z lekcji.
Co? Co to jest? Nie! To, to musi być A I! To niemożliwe! To nie ja! Wypadł stąd!
Ciebie też nie lubimy.
On też jest przegrywem! A, no i koniec.
Teraz przejdziecie test diagnostyczny, od którego będzie zależeć, do której grupy z angielskiego traficie. Teraz przejdziecie test diagnostyczny, od którego będzie zależeć, do której grupy z...
Co ona tam gada? Nic nie słychać. Sikać mi się chce.
Proszę.
Siwy dym, jakiś sprawdzian pierwszego dnia? Dobrze, że istnieje chat G P T i wszystko mi rozwiąże.
Uuu, gratulacje dla jednego z uczniów, który zdobył sto procent. Ogryzek, zapraszam.
O, <laughs> pozdro, pozdro, dzięki.
Myślę, że z twoimi umiejętnościami zakwalifikujemy cię na trzyletnie jednoosobowe zajęcia z naszym native speakerem i będziecie rozmawiać tylko po angielsku na poziomie C dziesięć.
Eee, <laughs> eee,
A oto twój nauczyciel.
Hey, your proficiency suggests we should plunge straight into convoluted vernacular and arcane idioms.
e, <laughs> Yes.
Good to hear. Why are your pants wet?
Co? What?
Why are your pants wet?
O nie, zeszczałem się ze strachu w spodnie, może nikt nie zauważy. Ej, on się zeszczał w gacie!
Co? Jaki debil!
No i muszę zmienić szkołę.